Stać mnie. W końcu mnie stać. Mam 351 punktów mieć, a mam 355. Mógłbym przycisnąć. Siódemkę w końcu górnika zrobić. Jakiś gościu po angielsku napisał do mnie komentarz, czy mógłby mnie prosić, żebym trochę więcej w tej serii skupił się na budowaniu wyspy i wytwarzaniu przedmiotów. To chłop oglądał 76 odcinków. Jak napisał po angielsku, to pewnie ogląda z, nie wiem, z napisami po angielsku. I chłop sobie śledzi takiego Ironmana u kogoś z zagranicy. Także trochę się zdziwiłem. Ale z drugiej strony, jak dużo osób prowadzi te Ironmany przez tak długi czas jak ja, nie? Bo jakieś cele ekonomiczne też muszę zrobić, bo cały czas tylko się lejemy tutaj na tym koncie. Cel ekonomiczny to jest... Ostatnio było wybudowanie ósemkowego domu kamieniarza, a teraz bym chciał jeszcze to samo zrobić z domkiem narzędziarza. O. Ale pierwsze co potrzebuję odblokować sobie przetwarzanie kamienia na ósemkę. Jesteśmy bardzo blisko, bo mam już tylko tam 90 coś procent już jest zbite, nie? Także tutaj ten pasek trzeba dobić. To jest nasz pierwszy taki łatwy cel ekonomiczny. No i mam w końcu punkty, więc to co mam najbliżej, to bym sobie dzisiaj może już machnął, żeby tę końcówkę paska tutaj dobić i odblokować siódemkowy kilof. Też by było dobrze. Mam taki nawet i mam ósemkowy nawet, mimo że ich wytwarzać nie mogę. O, jest, zarąbiście. O kurde, od razu. Dobra, dzisiaj się nie męczymy. To się nie dowiesz za dużo. O kurde, jest byczek. A TV cię oglądam, bo mojej w domu jeszcze nie ma. Ojejku, no to dobrze. To możesz na wielkim ekranie zobaczyć, jak wielki chłopek marmurowy pada pod moim młotem. O kurde. Drugi? Jak to jest w ogóle możliwe? No, nie wierzę. Trzeciego? Że to jest jakiś ultra fart dzisiaj. Ale jest grubo. Ósemkowy dziennik. Warty 770 tysięcy. Dobra, czyli co, piątkę sobie przetwarzamy tego jeszcze. Dobra, piątka jest łatwa, więc na piątce możemy trochę się tam, powiedzmy, podjechać. Ty, no zabrakło bloków czwórkowych. No dobra, mam szóstkowy jeszcze. Jest hungry. Wiedziałem tylko, że będziesz głodny, więc przyniosłem ci kapuśniaki. 93% już tutaj jest. Dobra, to jest do zrobienia. Bym mógł rozdawać wam, ale mamuta co jakiś czas. Patrz to. 97%. O, come on. Już nie mam co przerabiać na tych niskich tierach. Jeszcze na szybko. Musimy dozbierać takie niskotierówki, żeby już tą ósemkę finalnie zrobić. O kurde.
Dawaj go. Uuu! Uuu! Uuu, grubo, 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 widzowie, grubo. Artefakt do kapuzy awalońskiej z tego wypadł. Boże, jak ja tego szukałem. Ile ja pieniędzy na to zmarnowałem. I tak o z moba wyleciał teraz. Co prawda czwórkowy, no ale zawsze można zrobić z niego 4-4, nie? Jest, jest, jest. No. Jeszcze nie. <laughs> Nie, no jeszcze nie. No, come on. Not enough resources. Jeszcze 60 tutaj. No to już potem musi być na pewno. Jest. Jest, wbiłem. Matko, nareszcie. Uwaga. 24 bloki nas kosztują 8600 fokusu. Strasznie dużo. Dobra, no to robimy. Speca nam skoczyła. Dobra, już więcej nie dam rady. Czyli ile mam? 29 bloków. 29 bloków ósemkowych udało się zrobić. Dobra, na te kolejne przetwarzanie to trzeba będzie poczekać, aż będzie bonus. Już tak chciałem sobie cokolwiek zrobić. Dobra, ale teraz trzeba będzie poczekać, aż będzie bonus do przetwarzania kamienia i wtedy na fokusie jechać. Witam, witam. 29 bloków mogę tutaj wrzucić. 29. Masakra, nie? A trzeba 300. Już jeszcze jesteśmy daleko od tego. Ale dobra, no teraz mogę... No, marmurek trzeba będzie się skupić na zbieranie. Uff, ogarnięte. Masakra.